Cześć, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy kręcić kołem. Dzisiaj jest ze mną Ahral, który udostępnia mi właśnie swoje koło fortuny.
Siemka.
Powiedz mi, mam e, kręcić na postaci Harukosa? Bo mi wyskoczyła właśnie jako...
Nie, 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 no.
Dobra. Bo masz to jako domyślna postać. Czyli na Ahralu, tak?
Tak, bo nie zmieniłem.
Dobrze. Chcesz, żebym to ucięła, czy nie muszę?
Nie musisz.
<laughs> Dobra. Okej. To w takim razie będziemy kręcić. Uwaga, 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 uwaga.
Dajesz.
Pierwsze kółeczko, najlepsza nagroda to skrzydełka gorejące.
U.
Wylosowałam ci partnerkę, lodową księżniczkę.
Uuu, kiepsko. O Jezus.
No nie wiem, aż tak tragicznie chyba nie jest, no. Po ile ona chodzi? Wiesz czy nie wiesz?
Nie, ale nie wiem. Mogę to oddać każdemu.
<laughs> To możesz mi.
<laughs> Możemy.
Dobra, kręcimy. Teraz do wygrania są onyksowe najlepsze.
Żeby to padło.
O ja pierdolę, współczuję. Kupon nagród.
Co, co, co?
Kupon nagród.
Co to w ogóle jest?
Takie gówno, co chodzi po dziewięć ka za sztukę.
Ile?
dziewięć ka za sztukę.
Ile tego mam?
dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz masz odjazdowy komplet jako najlepszy i chyba się na nim zatrzyma. Nie, nie zatrzymał się. Kurde, było tak blisko. Masz błogosławieństwa kamienia duszy.
Jezu, jeszcze większe gówno.
Ale jak zobaczysz ten moment, w którym to się zatrzymywało, to normalnie się wkurzysz, mówię ci. Onyksowe teraz są najlepsze do wygrania, a będziesz... Masz pudełko y, karty specjalisty partnera, tak. Na partnera.
A, ma...
Kurczę, a myślałam, że się zatrzyma na sześćset. To tak dziwnie się zatrzymuje, ci powiem. Bo było sześćset endeków obok.
To się zatrzymuje po swojemu.
No właśnie, to jest najdziwniejsze. O ja pierdolę. dziewięćdziesiąt dziewięć razy kryształ pełni księżyca. Gratuluję udanego zakupu.
Jezus.
Dobra, kręcimy dalej.
Nie polecam.
Zestaw kostiumu iluzjonisty.
O, to może być dobre. Ile to kosztuje?
Yy, nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że dwadzieścia K K.
No, no to już coś jest na przykład.
Dobra. Szóste kręcenie. Czy chyba siódme już. Dobra. Co jest najlepsze gorejące? Masz Gina.
Nie!
Mm, na evencie był przydatny, teraz już niezbyt. Dobra, lecimy dalej. To ci się może spodobać.
Dawaj.
Arlekin.
Nie, o, to tego... Czekaj, na co to było? Na klifa chyba, nie?
Yy, nie pamiętam, ale on zdejmuje speki na glacy.
No ale przyda mi się na pewno, tym będę chodził.
No też tak myślę. Dobra, kręcimy dalej. dziesięć razy zwoje zniesienia.
To chyba po jeden K K chodzi, jak się nie.
Mm, chyba po dwieście ka.
To jeszcze gorzej.
No. dziewięćdziesiąt dziewięć razy błogosławieństwo kamienia duszy. Zostało nam na dwa kręcenia.
O, dawaj.
To teraz musi się coś dobrego trafić. Trzymamy kciuki, trzymamy kciuki.
No i
I uwaga, uwaga, uwaga. Coś będzie, co będzie, co będzie. dwieście N D. <laughs>
O, to może być, o, może być, kurde.
A nie, przepraszam cię. To, to jest dwadzieścia sześć razy samorodek złota. Czemu pokazujesz, że dwieście N D-ków?
To jest y, sześćset, czekaj.
A, bo to jest zwiększa zasoby złota, wartość dwa tysiące, yy, znaczy, przepraszam, dwa przecinek sześć K K, tak będzie łatwiej, yy, plus dwieście N D. Czyli dostajesz N D?
No.
Tak, dostajesz. Dostałeś N D.
Zostaje. No i kit, kręci za wszystko.
Ej, dostałeś... A nie, dobrze, dostałeś dwieście, dobra. No to mamy jeszcze na trzy kręcenia. Nie jest źle, może się odbijemy. Znaczy w sumie to odbierz. <laughs> Trzymamy kciuki dalej, bo ta metoda chyba działa.
Mhm.
I uwaga, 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 uwaga.
Główna nagroda jaka?
Zestaw lis, kostiumowy Lisa Oto.
Poszło te... Dropo?
No. To jest po siedemnaście K K chyba, nie?
Dobrze, zakładam. No ale zakładam.
<laughs> Spoko.
Ja.
Dobra, i uwaga, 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 uwaga. Gina, masz kolejnego.
Kurwa. Oddam. Jak ktoś będzie chciał, to niech pisze do Ahrala.
<laughs>
Oddam za darmo.
Bo już tylko twoje pudło pewnie, co?
Tak.
Dobra, to jest ostatnie kręcenie i tutaj już naprawdę musi coś dropnąć.
No Onyxy.
O ja pierdolę.
Co?
dziesięć razy tabliczka z imieniem dla zwierzaka.
Przecież to jest warte po pięćdziesiąt ka.
I skończyły się twoje endeki.
No to grubo.
<laughs> Tak czy siak, dzięki za udostępnienie tego.
Nie ma za co.
Jak będziesz chciał jeszcze kiedyś jeszcze raz, to ja bardzo chętnie. <laughs>
Coś myślę, że za miesiąc będzie kolejna, ale tym razem za czterdzieści lat.
To lepiej nie obiecuj na YouTubie, co? <laughs>
Nie wiem. Zobaczymy.
Dobra, jak coś, to wiesz, gdzie się zgłosić. Ja ci już tutaj y, zwalniam, że tak to ujmę konto, zmienię sobie paski.
Mm.
To do usłyszenia!
Do usłyszenia.